Hejka wszystkim, z tej strony PandaLolka.
Ballerina Cappuccina.
W dzisiejszym odcinku gramy Ukradnij Brainrota. W ostatnim odcinku właśnie zdobyliśmy takie brainroty. Nubini Pizzarini, Team Cheese, Team Cheese Diamond, Bibi Kiwi Gold, Bombardiro, Bandito Bobrito, Trippi Troppi. Mamy siedem tysięcy już. Ojej, mogę zamknąć to. Więc no, już, już coraz lepiej nam idzie. Co ja tu mogę zdobyć fajnego? No, no, no. Rare. U. Nie, to trzeba coś... Biorę się.
Ta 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 sahur. Tim Cheese.
Ta, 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 sahur. Sio. Mam jakąś ta, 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 sahur, widzowie. osiemdziesiąt trzy. O, ty, najlepszy brainrot, jaką mam.
Boneca Ambalabu.
Boneka, balabo. Bry, bry, patapim.
Zombie Tralala.
Nie. Żartujesz. Żartujesz sobie chyba. Jo! Jo! Jakiego ja brainrota ukradłam? Jo! Nie no, widzowie. Jeden milion. Dwa miliony, biorę go.
Coco Fanto Elefanto.
Koko fanto, elefanto. Nie no, nie wierzę. Jo, widzowie! Co tu się stało w ogóle?
Bananita Dolfinita.
E, sel? Sel? Nie no, ja już jestem...
Svinina Bombardino.
Ogólnie... O nie, ona wraca, a tam nic nie ma. Nie, najgorzej, przepraszam, ale o to w tej grze chyba chodzi, że trzeba kraść, nie? Wyszła. Ja. Przepraszam.
Tralalelo tralala.
Ale no, nie spodziewałam się tego, że będę miała takie zombie tralara. Ja cię kręcę, jakie.
Buon tralala.
Ja. No to ja jestem... To już jest... Zostanie wszystko dla mnie. O, to jest fajna ośmiorniczka.
Blueberrini Octopusini.
Nie no.
Giraffa celeste.
A, nie mam roomu! Najgorzej! Nie mam miejsca na niego. Dobra, sprzedaję te. Aby ukradła. Dobra, tego też sprzedaję. Fajny jest, ale no niestety. Dobra, sześć sekund i lecimy. Że ktoś nie zamknął. No, każdy pozamykał. czterdzieści dwie sekundy. Ile ten kolega ma? dwadzieścia cztery? sto milionów. Dobra.
Tete Saur. Bombardiro crocodilo.
Nie, no co ja robię w ogóle? Nie, zamknął w ostatniej sekundzie. Masakra. Ej, no. Ja, ale nie, no co to się stało, widzowie? Uuu. A, no dwadzieścia pięć, no, no tańsze. Co ja ci nie kradnę, zostaw mnie. Jo, biorę to.
Cavallo virtuoso.
Cavallo virtuoso. I tam ma dziesięć tysięcy tylko, a tam jakiś ten leciał. Nie, no widzowie. Co tu się dzieje? Co tu się stało w ogóle? pięć milionów i sto milionów, nie? sto milionów. Widzowie. Yy, to co, będzie chyba jakieś rozdawać. Yy, piszcie, czy chcecie i... O, zrobimy tak. sto subskrypcji na kanale i, i rozdaję wam yy, brainrot. Te lepsze oczywiście, te, te, te lepsze, no. Żadnych tanich nie będzie. Zobaczymy do stu subskrypcji i jakie mi się uda zdobyć. I wtedy, wtedy będę rozdawać wam. Widzowie, więc yy, no ewidentnie musicie dobić te sto subskrypcji, nie?
Nubini Pizzanini. Nubini Pizzanini.
Albo nawet i sto pięćdziesiąt, zobaczymy. O, to jest tego kolegi.
No zamknął. No to sobie poobczaję. Ej, nie! Nie! <laughs> Ja!
Blueberrini Octopusini.
Ja! Ale ja to zrobiłam, widzowie. <laughs> Jak ja to zrobiłam. No fajny taki.
Pipi Potato.
Pipi potato, fajne, fajne, podoba mi się. Ej, dobra, ale te... Jacy ludzie, co to za wzięci w ogóle? Ale ich jest. Ile to kosztuje? Nie no, widzowie, to ten, ten odcinek leci do historii. sto milionów, nie? No, ośmiorniczka jest chyba najgorsza, to jest najfajniejsza. Dobra, zobaczymy, co mi daje najmniej. Tysiąc. Mi tylko tysiąc daje? No to najwięcej dziewięć. O.
Liri li lari la.
Hmm. No tego trzeba sprzedać. Tysiąc, tysiąc sto, no to możemy zostawić. Jak na razie.
Tetete Saur.
Te, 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 Sahur. Nie wiem, wziąłem go, bo to Sahur. Kto nie zna Sahura, no to nie wiem, nie wiem, nie wiem. Każdy zna. jedenaście tysięcy, dobrze, że go wziąłem. Kurde, a ukradłem komuś jeszcze jakąś brainrota. Jo! Nie no, tamty to musi być bogaty, jak nie wiem. Nie no, widzowie, nie. Ja, ja... Brak mi słów, nie. Brak mi słów. Przypominam, że to jest drugi odcinek z tego trybu, z tej gry.
Cappuccino Assassino.
Dla mnie to jest coś, coś, coś grubego, widzowie, no nie ma, nic nie ma tego podjazdu tego. Jo, ten kolega ma coś fajnego? Zobaczę. Ej, no! Chciałem tylko zobaczyć. No. Co to się stało?
Dobra, już mnie zostaw. Przecież nic nie robię. Chciałem tylko zobaczyć, jakie masz, a nie. Mi wywalił. Nie no, ja już nie wiem, co ty robisz. Nie wiem, tu czekać na jakieś brainroty lepsze?
Tetete Saur.
Bo trochę ciężko. Tutaj się nie przejmowałam o te... Ja mam pomysł. E. I przyniosę go tu. O. Zrobię tak, że te najlepsze będą, będą na samym końcu. Żeby tak za bardzo nie wrzucały się w oczy, wiecie, o co chodzi, nie? No, jest pięknie. Co tu ma? dwieście pięćdziesiąt to nie. Coś już jakieś miliony potrzeba, widzę, bo to... Nic fajnego na razie nie ma. Nie widzę, żeby ktoś miał otwarte wrota. Masakra.
Trippi troppi.
Tripi tropi. Tropa trupa. Dobra, no co widzowie, to chyba będzie koniec tego odcinka, no bo co mam tu więcej robić, no. Aktualnie, no, moim najdroższym jest zombie tralala. Tralala. Nie wiem, dla mnie to jest szopa bardzo nam się udało zrobić, więc y, dziękuję za dzisiaj. Subskrybujcie, lajkujcie, pa!